Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku fotografii przyrodniczej. Wyobraźcie sobie, że wczoraj byłem z moim przyjacielem na nocnych zdjęciach. Nie było w ogóle śniegu. Dziś otwieram oczy, piję kawę, odsłaniam żaluzję, patrzę, a tu tak bialutko. Więc co? Postanowiłem wybrać się dzisiaj znowu na jakiś fajny zimowy, śnieżno-biały, super turbo yy, wypad fotograficzny. Co do dzisiejszego wypadu, będę próbował, poczekajcie chwilę, zejdę sobie z górki, bo nie chciałbym wywinąć orła. O, o, chyba będzie. Dobra, co do dzisiejszego dnia, będę testował nowy obiektyw. Tak, będzie to rybie oko. Bardzo szeroki kąt widzenia, bo aż dwieście stopni. Postaram się dzisiaj wyszukać kadry. O, o, moment. Niewygodne to wszystko. A gdzie jeszcze gimbal? Dobra, postaram się dzisiaj wyszukać jakieś kadry turbo fajne, turbo fajne, które jeszcze są, nie są, które jeszcze nie są liźnięte przez ludzką stopę, żeby ten śnieżek był taki świeżuteńki, pachnący. Nie wiem, chyba śnieg nie pachnie w ogóle, ale no, pachnący. No i, i co? I będzie fajnie, no będzie fajnie, będzie troszeczkę mroźno. Nie wiem, jak ty, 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 temperatura szybko będzie spadać, znaczy wzrastać, tak, jak będzie szybko temperatura wzrastać, z tego względu, że nie chciałbym, yy, że tak powiem, zmoczyć się w stopy, ale nie bójta się, wziąłem dzisiaj kalosze yy, znanej osoby, z którą jeżdżę na ryby. Tak, to są twoje kalosze, bo swoje zostawiłem w pracy. No i ten, i będę po prostu je ubierał. Postaram się wejść do jakiegoś fajnego źródełeczka, potoczku i zrobić turbo szerokie kadry. Oczywiście jestem turbo amatorem w szerokim kącie, jak już znacie moje zdjęcia. Maksymalnie bawiłem się z dwudziestoma czteroma milimetrami. A co do ośmiu milimetrów, no zobaczymy. Dobra, kończę, bo jakaś grupka ludzi jest, a zbytnio nie chce mi się przy nich gadać, wiecie jak to. Jeszcze się wstydzę. Słuchajcie, jest dobry znak, ponieważ nie ma ludzkich stóp, więc prawdopodobnie miejsce, które będę chciał dzisiaj obtrzaskać rybim okiem, będzie nietknięte przez ludzkie stopy, co mnie bardzo cieszy, ponieważ e, lubię, jak jest w kadrze czysto, jak nie ma tam tych paskudnych śladów stóp.
Za chwilę zobaczę moje kadry. Już tak w głowie, że tak powiem. A już widzę, że będzie pięknie. Będzie to, to totalnie cudownie. Bo już widzę pierwsze drzewo, które chcę sfotografować szerokim kątem i jest całe owalone śniegiem. O, ale tu jest pięknie, żeby tylko tutaj nikt nie przyszedł. O, ale zobaczcie, jaka bania. Coś pięknego. Ani jednej stopy ludzkiej. To ja przebieram dętki i wchodzę do wody. No, wchodzę do wody. <clears throat> Miazga. Dobra. To yy, za chwilę się widzimy. Okej, kochani, yy, wyobraźcie sobie, że już się przebrałem. Znaczy, zdjąłem tylko buty. I postaram się <laughs> tam wejść do wody. U, chyba nie zmoknę. Morsy mokną, to ja też mogę. O, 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 ale fajnie. Uuu. Dobra. Ach. Mamy już sprzęcik w wodzie. Postaram się uwiecznić ten kadr tutaj. Na pierwszym planie umiejscowię te pieńki, które są takie właśnie w wodzie zanurzone, przykryte zajefajnym śniegiem. No i tą choinkę tutaj do góry na drugim planie i tą obok. Więc yy, do dzieła. Yy, ustawię parametry. Prawdopodobnie będzie to przysłona pięć, sześć, jedenaście, szesnaście. Yy, no trzeba wiadomo, będę musiał troszeczkę wydłużyć. Jeszcze nie wiem, jak się będzie światłomierz zachowywał w aparacie. Dobra, to działamy.
Ok, jestem z powrotem. Więc tak, yy, pierwsze zdjęcia mam za sobą. Yy, użyłem różnych przysłon, różnych czasów naświetlania. Chciałem zobaczyć po prostu, jakie możliwości ma ten obiektyw. Yy, no i przy okazji sprawdzić w krajobrazach yy, Nikona Z pięćdziesiąt. Yy, myślę, że jest igła. Wiadomo, yy, że przy szerokim kącie musi być totalnie zachowany prawidłowo kadr, żeby po prostu w, w, w miarę możliwości prostowania, jeżeli ktoś by chciał, nie poucinać sobie ważnych elementów w kadrze. No ja postarałem się tego nie robić. Myślę, że zdjęć nie będę prostował, bo są totalne fajne kadry tutaj. Przemieszczę się teraz w tamtą stronę, z tego względu, że kiedy fotografowałem za potokiem, dojrzałem tam taki fajny kadr i przez wszystkie drzewa zaczęło wybijać słońce, więc myślę, że użyjemy tam innego obiektywu, ale najpierw muszę tam wejść, sprawdzić i ewentualnie ocenić sytuację, jakiego kąta tam użyjemy. Dobra, więc ja chwilę tutaj zbieram swoje zabawki i idę w tamtą miejsce gdzieś jakieś trzydzieści pięćdziesiąt metrów, więc do za chwilę. Kadr mam już ustawiony. Użyłem tutaj przysłony F osiem z czasem naświetlania jedna sześćdziesiąta przy I S O sto. No niecierpliwie czekam, aż to słoneczko tutaj przede mną zabłyśnie na ten śnieg i będę mógł wykonać yy, piękny krajobraz. W przeciwnym razie będę musiał użyć yy, techniki fotografowania H D R i będę musiał wykonać fotografię w ilości sztuk trzy, każde z różnym naświetlaniem, by móc to później w postprodukcji połączyć i oczywiście w postprodukcji dopieścić. Na razie się nie zapowiada na słoneczko, ale bacznie czekam. Już wam pokazuję, jak kadr mniej więcej wygląda. A wygląda on tak. Mamy tutaj strumień, który sobie płynie po długości, będzie nam kierował wzrok do przodu. Starałem się tutaj z tej strony drzew, które są u góry, nie obcinać w kadrze. No, przez focus peaking na razie nie widzicie zapewne tych gałęzi, co tutaj sobie zwisają z tym śniegiem, ale myślę, że w postprodukcji uda mi się zrobić tak, żeby było optymalnie fajnie. A na tą chwilę czekam właśnie na słoneczko.
Idąc sobie idąc, e, napotkałem na takie fajne, zielono-biało-puszyste e, miejsce. I wydaje mi się, że warto to miejsce sfotografować. Jest mi to bardzo znane miejsce, ponieważ kiedyś tutaj miałem taką mini czatownię. No ale teraz wygląda to mega cudowniej, bo okryte jest śniegiem. Zresztą sami zobaczcie, jak mega to wygląda. Zrobimy tutaj pionowe zdjęcie tych dwóch potężnych choinek. Eee, myślę, że wyjdzie przyzwoicie. Więc biorę się za rozstawianie trójnogu i ustawienie kadru. Do tego kadru użyję obiektywu o nieco innej ogniskowej, ponieważ e, nie chciałbym tych dwóch brzus, które są obok, pozakrzywiać. Użyję tu obiektywu dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. Myślę, że on się spisze. I nakręcę na niego filterek polaryzacyjny, by uwydatnić zieleń, która znajduje się na tych choinkach. Za chwilę wracam, bo nie poradzę sobie jedną ręką. dwadzieścia cztery milimetry będzie idealne tutaj, więc ach, aparat mi tutaj radzi zablokować pierścień przysłony, ponieważ ostatnio się bawiłem manualnie przysłoną i zapomniałem przełączyć z powrotem. Więc tak, ustawimy sobie tutaj czas F jedenaście. Histogram nam mówi, że możemy troszeczkę wydłużyć czas do jednej dwudziestej sekundy przy I S O sto. Ale my sobie jeszcze troszeczkę na jedną piętnastą wydłużymy czas. Kadr mamy ustawiony, więc teraz tylko ustawić czas na zdjęcie i pierwsza fotografia.
Zajec fajny. Pierwszą fotografię mamy za sobą. Już troszeczkę zaczyna ludzi przychodzić do lasu. Postaram się troszeczkę bliżej podejść z kadrem, by, by mógł troszeczkę więcej detali drzewa uchwycić. Myślę, że to będzie idealna odległość. Dobra, to przygotowujemy się do drugiego zdjęcia. Ustawiamy sobie tutaj ostrość. Oczywiście manualnie wszystko. Nie używamy autofokusa. Mamy. Troszeczkę nam kadr ucieka. O. Pyk. Pyk. Jeszcze raz sobie powiększymy. Sprawdzimy ostrość. O. Dobra. F jedenaście. jedna piętnasta. Czas zacząć. Dobra. Eee, teraz zabiorę Was troszeczkę w inne miejsce, mianowicie nad staw, który pewnie jest całkowicie pokryty śniegiem. Postaram się w kaloszach wejść do wody i zrobić kadr, który kiedyś chciałem zrobić, ale nie było wtedy kaloszy i nie było śniegu, więc wchodzę do wody. Jestem z powrotem. Po wykonaniu kilku, być może nawet kilkunastu fotografii rybim okiem nad stawem niedaleko Dzikiej Ochli, jestem w stanie stwierdzić, że rybie oko się spisało. Jest, jest, są kadry są bardzo ciekawe. Bardzo mi się podoba fotografowanie tym kątem i myślę, że ten obiektyw już na stałe zostanie w moim plecaku. No mam nadzieję, że efekty będą wam się podobały i że Wiecie co, nie? Będzie mega. Ja już powoli się zwijam. Uciekam w stronę domu. Niestety muszę iść e, takim strumieniem. Z, z tego względu, że w kaloszach mógłbym się pośliznąć na tym ogromniaśnym śniegu. E, no co do dzisiejszego fotografowania rybim okiem, powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że będzie to takie przyjemne. Człowiek widzi wszystko w tym obiektywie. Nie jest łatwe wyostrzanie, bo nie, nie ukrywam, że miałem troszeczkę problemów z wyostrzeniem pewnych kadrów. Musiałem totalnie otwierać przysłonę do trzech i pół, by na podglądzie zobaczyć w ogóle jakąkolwiek ostrość. Uuu, ale rzeźnia. <laughs> Ale lubię tą rzeźnię. Dobra, to ja nie przedłużam. Mykam powoli. Obiektyw się spisał. Tak sądzę. Więc do następnego odcinka. Mam nadzieję, że również będzie tak biało, bo nie ukrywam, że podobają mi się takie widoczki. Do zobaczenia do następnego odcinka i nie zapomnijcie dać jakiegoś suba pod filmem, jeśli oczywiście wam się podoba. Myślę, że kolejne spotkanie już za tydzień lub za dwa. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Trzymajcie się i do następnego odcinka.